Słowo na temat Krucjaty Wyzwolenia Człowieka, czyli pewnej propozycji, którą Ruch Światło-Życie daje ludziom, aby byli wolni i byli zdolni wyzwalać innych. Krucjata Wyzwolenia Człowieka jest to dzieło skierowane głównie do osób, które przez swoją abstynencję, przez deklarację tego, że wyrzekają się części dobra, jakie mogą spożywać, czyli alkoholu, i chcą to wyrzeczenie tej części ofiarować za tych, którzy nie mogą nie pić, ale też za wszystkich innych, którzy są w innych nałogach, wyrzekają się właśnie części swojej wolności, żeby dać świadectwo i wspomóc duchowo tych, którzy właśnie takiej deklaracji już nie mogą zrobić. To znaczy, że oni muszą siedzieć w tych nałogach, bo nie mają siły na wyzwolenie. Wierzymy, że nasz czyn miłości, który właśnie polega nie na odmówieniu sobie czegoś złego, bo to jest naszym obowiązkiem, ale odmówieniu sobie czegoś dobrego, spowoduje, że Pan Bóg właśnie wykorzysta tę łaskę dla tych, którzy nie mogą sobie odmówić alkoholu albo innych używek. My chcemy właśnie być z tymi ludźmi. Mamy taką ideę, ja mówię my mamy, ponieważ ja jestem w Krucjacie Wyzwolenia Człowieka od 18 roku życia, więc od 92 roku, to jest już 27 lat. Przeszedłem te 27 lat w abstynencji całkowitej, we wszystkich sytuacjach, jakie były możliwe, tak mi się wydaje. I w każdej z tych sytuacji byłem świadkiem tego, że można nie pić. Idea właśnie jest taka, że jeżeli jesteśmy na jakiejś imprezie, na przykład na weselu, na jakiejś imprezie szkolnej, na imprezie w pracy, żeby była taka osoba, która zawsze mówi nie, ja nie piję. Wznosimy toast, ja mówię nie wznoszę. Musisz wypić z nami, nie muszę. I jestem tym, który daje pierwszy takie świadectwo, bo jestem w stanie to zrobić, a wszyscy inni, którzy nie są w stanie w tym momencie wypić i nie są w stanie takiego świadectwa dać, mogą powiedzieć, ja też nie piję. I nie musimy wcale się znać i nie musimy wcale wiedzieć, dlaczego nie pijemy. Natomiast jeżeli ktoś mnie zapyta, natomiast jest właśnie przez to moje powiedzenie, że nie piję, wszyscy inni już mogą nie pić. Natomiast jeżeli będą jakieś ataki, ja jestem pierwszy, który występuje i mówi, ale dlaczego? Przecież może nie pić. Jak ktoś mnie pyta, dlaczego nie pijesz? Mówię od razu ja pierwszy. Nie piję dlatego, że nie piję po to, żeby inni mogli nie pić. Ja nie muszę pić, a ci, co muszą pić, a nie chcą i są zmuszani, żeby się mogli na mnie oprzeć.
Także ta krucjata właśnie wyzwolenia człowieka na tym polega. Moją wolnością wyzwalam innych. Jeżeli chciałbyś przystąpić do takiego dzieła, możesz wypełnić deklarację Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. Możesz spróbować właśnie poddać swoje życie mocy wyzwalającej Chrystusa i w ten sposób też wyzwalać innych. A ja Ci będę w tym pomagał jako Twój brat w krucjacie. Jeżeli masz jakieś problemy, przyjdź. Ja się też codziennie modlę modlitwę Krucjaty Wyzwolenia Człowieka za wszystkich ludzi zniewolonych. Oddaję właśnie też tą modlitwę za wszystkich, którzy są zniewoleni, którzy potrzebują tej wolności. Także macie obstawę modlitewną, macie obstawę fizyczną w postaci konkretnych członków Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. Możecie się na tym oprzeć i możecie przyjąć wolność od Jezusa Chrystusa, który was wyzwala.